Hej kochani! Witam was na kanale Asi.
Cześć!
E, kręcimy w ogródku, więc możemy być trochę prześwietlone, ale to chyba pierwszy film w ogóle na zewnątrz.
Tak, w tym roku.
Więc mamy mega, jesteśmy mega <laughs> zadowolone, że możemy kręcić na zewnątrz.
Jest ładne słońce, więc możemy.
No. Także przedstaw swój tag.
<laughs> Przedstawiam wam Karolinę najpierw ze stylizacji, która dzisiaj jest moim gościem.
Co? Tą fryzurę możecie u mnie zobaczyć na kanale.
Tak, zapraszam na kanał Karoliny, zresztą wszyscy już go doskonale znają. Dzisiaj postanowiłyśmy nakręcić taki wspólny tag, który będzie mówił o ulubieńcach, ulubieńcach, można tak powiedzieć, kobiety. Tak, by, tak jakby ulubieńcach życiowych, no.
Życiowych.
Nazywa się Top ten kobiety, czyli dziesięć rzeczy, bez których kobieta, czyli my, nie wyobrażamy sobie życia.
I to jest tag, który Asia wymyśliła i yy, to jest bardzo fajny pomysł. Myślę, że yy, fajnie jakbyście wy odpowiedziały na te tagi.
No i zrobimy ten tag, zobaczycie, jak wam się podoba, to zatagujemy kilka osób, jeżeli będziecie mieli ochotę, miały właściwie, bo to jest przede wszystkim kierowane do kobiet, no to zapraszamy do zrobienia.
No jasne.
Dobra, no to jedziemy w takim razie, nie tracąc czasu. Czyli jedziemy od pierwszego punktu. Ulubiona rzecz z ubrania, bez której nie potrafiłabyś się nigdy obyć.
E, u mnie to będzie sukienka. To jest taki uniwersalny strój, który można narzucić y, w lato bez rajstop, wiadomo, y, a, a w, w zimę czy tam na jesieni zakładamy rajstopy, narzucamy sukienkę i dla mnie to jest taki najprostszy strój. Najbardziej po prostu sukienki lubię i mam ich sporo. Mam dużo takich codziennych właśnie, takich H and M-owych, tak jak dzisiaj mam na sobie właśnie taką po prostu długą tuniko sukienkę.
To ja chyba wolałabym spodnie, dżinsy, ale że teraz jak jestem w ciąży, to ciężko mi się chodzi w dżinsach. E, dlatego pewnie um, będą to jakieś dżinsy wielkich rozmiarów. Także dżinsy to są spodnie, bez których chyba nie mogłabym się obyć, bo są moje ulubione, ukochane, najwygodniejsze, pasujące do wszystkiego, nawet do szpilek czy do jakichś innych butów.
<laughs>
E, no oczywiście górę zawsze można jakoś fajnie dobrać do dżinsów, także dżinsy dla mnie.
No.
Jedziemy dalej. Coś z obuwia.
Um, mimo że lubię szpilki, to wybieram trampki. Nie wiem, czy się tu zmieszczę w kadr.
<laughs> Tylko nie kopnij mnie!
<laughs> Nie. <laughs> Także trampki mam tutaj. E, trampki ja do wszystkiego noszę. I do sukienki, i do, i do, i do spodni. Cały rok można je nosić tak naprawdę. Ja lubię te moje konwersy, bo one są niezniszczalne. Mam jedne już trzy lata i w ogóle nie widać na nich śladów zniszczenia. Te mam e, od jesieni. E, także trampki to jest mój w ogóle najważniejsze chyba buty.
To ja mogę powiedzieć, że też lubię trampki, ale chyba bardziej um, jestem skłonna powiedzieć, że baletki tak naprawdę, ponieważ baletki też pasują do wszystkiego.
Mhm.
No prawie, no i mm, oczywiście co jest um, jednym problemem z baletkami, że nie można ich nosić, jak jest bardzo zimno e, i jak pada deszcz. Chociaż tak jak Karolina powiedziała, trampki można nosić na każdą porę roku właściwie.
Mhm.
No może nie na wielkie śniegi, ale, ale ogólnie można.
No. <laughs> Ale, ale ja baletki to jest chyba z obuwia numer jeden dla mnie, bez których nie mogłabym się obyć.
Mhm.
Mam baletek mnóstwo i co chwilę kupuję nowe i wyrzucam.
No bo są tanie też. O ile nie są to jakieś strasznie firmowe, um, stra strasznie jakieś, wiesz, butikowe, z Primarka, z, z H and M-u, to, to można ich mieć pełno i zmieniać co chwilę.
Tanie są, tak. Z Primarka najlepiej, <laughs> za, za kilka funciaków. Dokładnie. To jedziemy dalej. Trójka to jest e, rzecz, bez której nie możesz się obyć. Kosmetyk z kolorówki.
To u mnie będzie to kredka do brwi. Mimo że mam problemy z cerą i powinnam powiedzieć podkład, to ja nie wyjdę bez zrobionych brwi. Mogę mieć na twarzy pryszcze, ale jak mam niezrobione brwi, jak mam nie, niepodkreślone, to ja się czuję źle. Nie wiem, dlaczego mam taką fobię na punkcie ładnych brwi.
Dlatego masz ładne. <laughs> Bo masz fobię.
Staram się, ale chciałabym mieć jeszcze ładniejsze. A co u ciebie?
Ja chyba tusz. Tusz jest moim ulubionym kosmetykiem. Można zaliczyć do kolorowych tusz przecież, prawda?
Tak, pewnie.
Bo mogłabym powiedzieć, że um, cienie z paletki jakiejś, ale e, bez cieni wyjdę. Natomiast e, bez tuszu też, no, na upartego wyjdę, ale bardzo lubię i czuję się pewnie, jak mam podkreślone rzęsy. Także tusz, tusz.
No, wtedy to oko jest takie sensowne.
<laughs> Sensowne.
<laughs> To u mnie właśnie kredka. Ja, ja mogę wyjść bez tuszu, ale z kredką. Muszę mieć ten.
No. Mm.
Jak ktoś ma ciemne brwi i... i...
Możemy się uzupełniać. <laughs>
Właśnie. <laughs> Jak ktoś ma naturalnie ładne ciemne brwi, to im to zazdroszczę.
A ty dobrze wybrałaś, bo jeszcze kredka może służyć do oczu i do brwi jednocześnie, dwa w jednym.
A, to jeszcze coś tam można pokombinować.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej.
O, koty nam tu biegają, <laughs> szalone.
<laughs> I, i się żrą.
Hej, my tu kręcimy.
Cicho. E, lecimy. Czwórka. Kosmetyk do pielęgnacji, bez którego nie możesz się obyć.
Hmm. To będzie pewnie... O kurczę, nie, ma, nie mam pom- teraz pomysłu. Chyba oliwka do pielęgnacji, bo ja nie, tak jak ci wczoraj mówiłam, ja jakoś ba- za balsamami za bardzo nie jestem, jakoś nie mogę się zmusić nieraz do balsamów, w ogóle nie lubię tej konsystencji. Za rzadkiej, wolę zdecydowanie masła, ale czasem też mi się masła nie chce nakładać, więc najprostszą rzeczą po kąpieli, po prysznicu jest po prostu oliwka, nawet na mokre ciało, szybko wsmarowujemy w całe ciało i wycieramy i tyle. No nie wiem, dla mnie oliwka.
Ukradłaś mi pomysł.
A, chciałaś powiedzieć oliwka?
<laughs> Chciałam powiedzieć oliwka, bo cały czas używam oliwki i to jest też dobre na, dobre na celulit, na jakieś tam niedoskonałości. I tak samo jestem strasznie leniwa, jeżeli chodzi o wcieranie jakichś maseł e, czy też e, balsamów do ciała, dlatego wolę na mokre ciało pod prysznicem, zaraz się smaruję oliwką i e, nakładam na to ręcznik albo szlafrok i to samo schnie.
Mm.
I tak potem ciało jest przy, na drugi dzień nawet takie delikatne, fajne, e, jak aksamit.
No. I w ogóle oliwką można też zmywać makijaż, to jest fajne. Ja nieraz jak nie mam niczego do demakijażu albo mam jakiś słaby płyn, który nie chce mi zmyć, to dolewam trochę oliwki lub, jak, no, lub jakiegoś olejku i po prostu i każdy tusz schodzi.
Uniwersalne.
Mi tusz, pomadka, wszystko zejdzie.
No.
No, także chyba oliwka. <laughs> To mamy to samo.
Dobra. Piątka to jest przyrząd do włosów.
Tangle Teezer u mnie do rozczesania, bo inaczej bym nie rozczesała włosów. Zwykłą szczotką mi się nie chce męczyć, Tangle Teezer robi to szybciej. Myślę, że nie jakieś prostownice i lokówki, bo to nie jest moja codzienna jakby rutyna. Ja nie robię tego codziennie, także codziennie trzeba rozczesać włosy u mnie.
Ja też muszę rozczesywać włosy, także coś do rozczesywania. Czy to grzebień, czy to szczotka. Też używam Tangle Teezera, ale generalnie może być jakakolwiek szczotka, która właśnie rozczesze mi moje e, potargane włosy z samego rana i się bez tego nie mogłabym obyć. A zawsze mam i grzebień, i szczotkę w torebce i bez tego się nie ruszam, także to jest przyrząd, który jest <laughs> zawsze ze mną.
Mhm. A właśnie ja nie zabieram ze sobą i mam zawsze kołtun, jak idę gdzieś, więc muszę zacząć nosić.
Widzisz?
Albo muszę kupić osobny Tangle Teezer, żeby nosić w torebce.
Zamknięty taki, ja mam.
O, musisz mi pokazać.
No.
Kupię sobie dzisiaj, <laughs> ale dobry pomysł.
Dobra, jedziemy dalej. Coś z kuchni, bez czego nie mogłabyś się nigdy obyć.
E, to będzie kot.
Kot. <laughs> Kot to będzie kot.
U mnie w kuchni najważniejszy jest blender, taki ręczny, którym ja robię sobie koktajle, którym można zmiksować zupę, y, sos zrobić, także taki blender ręczny, taka, y, nie taki mikser cały, bo takich nie chce mi się myć, tych takich z pojemnikiem.
To gdzie wszędzie go włożysz?
Tak, tylko taki, taką rączkę samą. To jest dla mnie numer jeden, on jest niedrogi, nie, niezbędnik kuchenny.
To ja powiem inaczej. Ja uważam, że niezbędnikiem dla mnie w kuchni i, i rzeczą, bez której nie mogłabym się obyć, to jest nóż. I mam swój ulubiony nóż. <laughs> Wiem, to zabrzmiało troszkę dziwnie.
No. <laughs>
<laughs> Bójcie się.
Ta, ta, ta szopa w ogrodzie to... No.
Nie, nóż to jest bardzo ważny przyrząd i bez tego sobie no, nie można poradzić w kuchni, bo nic nie utniecie, nic nie przetniecie, nic nie, nie pociamkacie tym nożem, tak?
Tak. Mhm.
A, a ja mam swój ulubiony nóż z piłką, który <laughs> jest po prostu do wszystkiego. <laughs>
<laughs> Z piłką. Jakiś hardkorowy nóż.
I po prostu go uwielbiam. Nie, nie będę wam pokazywać. <laughs> Ale nóż to jest bardzo ważny przyrząd w kuchni i do wszystkiego się przydaje. Oczywiście nawet można na upartego wymieszać <laughs> herbatę nim.
No, to prawda. To akurat prawda.
Jak się nie chce komuś stać, stać po, po na przykład po łyżeczkę.
Takie studenckie metody. No.
Drugą, drugą tą łyżeczką tą e, można, ale drugą stroną noża, tą rączką, o, rączką można wymieszać.
A ja, wiesz co, a powiem ci, że ja do noża nie mam jakiegoś sentymentu. Znaczy mam taki jeden taki cięższy.
<laughs> Nóż sen.
No wiesz, o co chodzi, że nie mam jakiegoś takiego, że muszę mieć. Po prostu ja nawet nie mam ostrzałki do noża, więc jak mi się stępi...
A ja mam sentyment do noża.
Ja mam ten, ja, ja kupuję po prostu nowe, jak mi się stępi.
Ja mam sentyment, bo jak na grzyby chodziłam, to chodziłam z takim nożykiem składanym, z scyzorykiem.
No.
To mam sentyment.
Do tego nożyka?
Nie do tego, <laughs> ten, ale w ogóle sentyment mam do noży.
A w ogóle.
No żartuję, żartuję oczywiście. Dobra, <laughs> jedziemy dalej. Okej, sprzęt jakiś z R T V, A G D, audio, cokolwiek, jakiś sprzęt, który jest dla was, no dla, dla nas w tym momencie czymś, bez czego się nie można obyć.
Najważniejszy. Ojejku, mam trzy. Mam trzy.
Dawaj, jeden musisz wybrać.
To będzie komputer.
Haha.
To będzie komputer i to będzie mój komputer, który po prostu złożę na nim film. Od biedy na nim nawet nagram i od biedy i ze wszystkimi się porozumiem, także mój, mój laptop jest ten.
Ale z niego nie zadzwonisz. <laughs>
Na upartego przez jakiegoś Skype'a.
No dobra, no może nie, zadzwonisz, oczywiście zadzwonisz.
Ojejku, tak o tym myślałem. Nie, to, to komputer będzie zdecydowanie mój najważniejszy sprzęt w domu.
W domu. Dla mnie, dla mnie najważniejszy sprzęt to jest iPhone.
Nie mogę się obyć bez niego. iPhone.
W tym momencie iPhone i to jest mój ukochany sprzęt, chociaż strasznie mi się psuje i ostatnio coś mnie zawodzi, ale e, jednak telefon, na którym też zrobię wszystko. Sprawdzę maila, wejdę na internet.
Jedyne filmy, nie, filmu nie złożysz, chociaż
Nie, są programy takie, ale nie robię.
Dominik składa czasami na tym. Dominik składa na przykład.
Pozdrawiamy Dominika.
Dominik składa na przykład na telefonie.
Dobry jest.
No. W iMovie na telefonie, na iPhone'ie można złożyć. To, to tak wiesz, no to są moje trzy ulubione sprzęty właśnie. Komputer, telefon i, i aparat.
Jakbyś, jakbyś powiedziała telefon, to bym wybrała komputer. <laughs> Czyli telefon, na, na którym można zrobić wszystko.
No. No.
Dobra, lecimy dalej. E, coś z łazienki, bez czego nie mogłabyś się obyć. I to nie musi być nic z pielęgnacji, absolutnie, nawet nie może.
Ale to musi być rzecz, czy to może być wanna, czy to co może być?
To może być, co wanna też rzecz przecież.
Rzecz.
No pewnie.
Coś z łazienki.
No.
Mm. Ja wiem. Co ja mam w łazience takiego? No, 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 ale wiesz, no, <laughs> wiadomo.
Toaleta.
Wiadomo.
No, nie takie oczywiste rzeczy, no nie?
No, no właśnie, nie wiem, bez czego bym się nie... To powiedz pierwsza, ja się zastanowię.
Ja prysznic.
Mm.
Po prostu ja mogę żyć bez wanny, ale prysznic musi być, bo muszę się umyć. <laughs> I jest wygodne, jak się pod prysznicem stoi, jak się myje. I generalnie ja uważam, że bez prysznica chyba bym nie przeżyła.
To ja wanna. Wiesz, ja właśnie wanna, jak um, wprowadzałam się do mojego mieszkania, to stanęłam przed wyborem, czy wanna, czy prysznic i zdecydowałam się na wannę, ponieważ w przypadku małych mieszkań warto jest mieć miejsce, w którym można coś przeprać ręcznie. Właśnie wanna, nie wiem, coś, koc, nawet jak coś potrzebujesz, wiesz, mokrego nawet wrzucić. E, poza tym nad, wa- nad wanną mam e, suszarkę, wiesz, na której suszę ciuchy.
O.
Inaczej musiałabym w domu non-stop ją rozkładać, czego bardzo nie lubię. Strasznie nie lubię suszarki rozłożonej na środku mieszkania. Także wybieram wannę, bo nie dość, że się można w niej wykąpać, chociaż rzadko to robię, to też biorę prysznic.
I to no właśnie, bo to jest wanna uniwersalna, w której możesz sobie stanąć, tylko musisz coś podłożyć, żeby się nie poślizgnąć.
Dokładnie, także no wanna.
No to ja prysznic znowu.
Mała, bo mała, ale wanna.
<laughs> Coś z sypialni, to jest przedostatnie już pytanie.
Mhm, coś z sypialni.
Mhm. Nie mów, że łóżko. <laughs> Najlepszy czworonożny przyjaciel człowieka.
Nie łóżko.
<laughs> Łóżko.
<laughs> Nie łóżko. No myślę, że pościel, szczególnie, e, szczególnie świeża pościel. W świeżej pościeli zasypiam szybciej, nie wiem, zmienię pościel i po prostu, wiesz, momentalnie... Czekaj, to jest mój włos. <laughs> Tak.
Twój? <laughs> Co on tutaj robi?
Tutaj się ciągnie. Po prostu jak mam świeżą pościel, to, to od razu zasypiam. Ja w ogóle śpię często bez poduszki.
Mm.
Nie zawsze. Mogę spać na poduszce, ale nie musi, nie musi to być poduszka, ale właśnie pościel.
No, klapka.
No, najczęściej właśnie świeża pościel to jest dla mnie. Tak.
To ja nie zasnęłabym y, za Chiny ludowe bez Jaśka na głowie, na uchu. Ja muszę mieć ucho przykryte po prostu.
A. Przykrytą głową, tak?
Tak, tak, muszę. Śpię na jednej poduszce i drugą się przykrywam.
O kurczę, nigdy to...
Ja nie zasnę, jak na przykład gdzieś jesteśmy, e, wyjeżdżamy gdzieś, e, jedziemy w gości do kogoś, to ja cokolwiek muszę, czy kawałek szmatki, czy, czy nie wiem, czy jakieś, czy jakieś koszulki, muszę sobie coś przykryć na ucho.
Naprawdę?
To jest może takie głupie zboczenie, ale mam tak od, mam, mam, mam tak od dziecka.
To jest taka fobia.
Nie zasnę, jak nie, nie zakryję sobie ucha. Także Jasiek jest u mnie obowiązkowy.
Wow.
Um, tudzież może być jakakolwiek inna poduszka, która oczywiście nie przygwoździ mi tej głowy strasznie <laughs> do łóżka i nie będzie tak ciężkie. Także Jasiek to jest to, bez czego w sypialni nie obyłabym się chyba nigdy.
No. No, to wszystko, czy jeszcze?
Nie, jeszcze jedno.
O, dziesiąte.
Jeszcze jedno, ostatnie, ale mi się coś tu... <laughs> Nie, przeszło mi.
Wyłączyło się.
Aha, coś z torebki, bez czego nie mogłabyś się obyć.
Coś z torebki. Um, ja wiem, klucze? Po co się nosi torebkę? Żeby mieć tam telefon, klucze i portfel.
Rzeczy, które są ci potrzebne.
Tak naprawdę rzeczy, które...
Przesuń się, bo cię nie widać. <laughs>
Okej. <laughs> Okay. Także myślę, że to będzie... Um, że to będą klucze. Po to noszę torebkę.
Tak. No ja chyba zdecydowanie powiem portfel i tam wkładam wszystkie karty swoje, całą kasę, <laughs> jeżeli miliardy noszę przecież, no właśnie monet.
Mm. Mili- miliony monet.
<laughs> Także e, chyba, chyba jednak e, portfel jest dla mnie bardzo istotny w torebce i, i bez portfela sobie życia nie wyobrażam, chociaż e, ostatnio mi się rozwalił, dlatego um, czaję się na jakiś fajny nowy portfel.
Mhm, portfel. Musimy coś popatrzeć w sklepie dzisiaj.
No.
A ja w ogóle e, robię ten błąd, że przekładam te karty, wyjmuję te wszystkie zniżkowe, te kupony i tak dalej i później, i na przykład miałam małą torebkę, w którą się chciałam zapakować, wzięłam luzem, wrzuciłam kartę, coś tam pogubiłam, słuchajcie, jakieś rzeczy, jakieś właśnie te, w ogóle... Nie, ja uwa- uważam, że nie powinno się wyjmować z portfela, nic przekładać, wszystko trzymać w jednym miejscu.
A jak wyjmiesz, to z powrotem.
Tak, a jak wyjmiesz to z powrotem, po prostu luzem wrzucanie gdzieś to już, to już koniec. Ja pogubiłam ostatnio parę rzeczy, także nie polecam.
No dobra, to byłoby wszystko chyba. dziesięć rzeczy, bez których kobieta nie może się obyć. Top ten. To co, TAGujemy?
Mhm. TAGujemy.
Kogo TAGujemy?
Ja taguję najpierw mój e, dziki gang. <laughs> E, Szusz, Pannę Joannę, RedLipstickMonster i Oleskę.
TAGujemy. TAGujemy te wszystkie osoby. Plus jeszcze możemy zatagować dodatkowo Niesie, Niesie dwadzieścia pięć.
E, z synkiem. <laughs>
<laughs>
E, TAGujemy jeszcze Kredkę oczywiście.
Kredkę.
TAGujemy jeszcze Izabelkę. sto dziewięćdziesiąt sześć Izabelkę.
Mhm. E, TAGujemy Agę z Irlandii.
O, e, dokładnie.
Agi.
Mm, kogoż jeszcze możemy zatagować? Mm, X B B osiemnaście.
O, właśnie.
Dawno, dawno jej nie tagowałam nigdzie, także, także no.
Paula, do roboty.
<laughs>
Myślę, kto, kto jeszcze mógłby zrobić ten tag?
Wszystkie dziewczyny, oczywiście.
No wszyscy oczywiście, którzy mają e, ochotę na, na, na zrobienie. Bo tak jest fajny. Taki kobiecy.
Także te osoby TAGujemy, które wymieniłyśmy. Jeżeli macie ochotę, zapraszamy. Możecie resztę zatagować wy. <laughs>
<laughs> Właśnie. A my uciekamy na zakupy i na obiad.
Tak. Pa!
Pa!